Czarne wykończenie, palnik na podczerwień, rożen w zestawie. To najczęściej pożądane przez Was cechy przy wyborze grilla gazowego. Czy jest to sprzęt idealny? Mam nadzieję, że odpowiem Wam dzisiaj na to pytanie. Ja jestem Dominik, witam Was na kanale Decofire. No i co? Zaczynajmy! Od razu możemy zauważyć, że konstrukcja Barona czterysta dziewięćdziesiąt I R Shadow jest naprawdę masywna. Mówimy tutaj o sprzęcie z wysokiej półki. E, zacznijmy sobie od pokrywy, która jest wysoka, dzięki czemu obieg temperatury będzie naprawdę bardzo dobry, a pokryta z zewnątrz jest ona emalią porcelanową, dzięki czemu jest odporna na zarysowania. Na pokrywie w oczy na pewno rzuci się termometr, który jest, y, czytelny, a pod nim znajduje się duże logo Broil Kinga, więc sąsiedzi wiedzą, skąd macie sprzęt. Podnieśmy sobie teraz pokrywę i zobaczmy, co znajduje się w środku. Od razu możemy zauważyć, że pokrywa ma podwójny płaszcz, dzięki czemu izolacja i utrzymanie temperatury jeszcze bardziej się poprawi. Przechodząc niżej, możemy zauważyć ruszt górny, który jest przeznaczony do odkładania gotowych potraw, gdzie chcemy utrzymać ich ciepło. Żeby jeszcze czytelnie pokazać Wam to, co znajduje się pod pokrywą, zdjąłem sobie ruszt górny. I taką akcję możecie przeprowadzić podczas używania rożna, które znajduje się w zestawie. Dzięki temu kurczak bez żadnych problemów będzie Wam się obracać. Całość zasilana jest zwykłą wtyczką do gniazdka dwieście trzydzieści woltów. Za wspomnianym rożnem znajduje się dedykowany palnik, który pozwoli świetnie wypiec kurczaka, ale też sprawdzi się przy spiekaniu rzeczy z góry, na przykład sera na pizzy. Ruszt główny, który tutaj się znajduje, to naprawdę gruby kawał żeliwa, dzięki czemu idealnie spieczecie mięso, a całość dzieli się na cztery sekcje. Przez to możecie wyciągnąć jedną lub dwie części i wsadzić tutaj kamień na pizzę, woka czy też płytę żeliwną. Do wyciągania całości w zestawie znajduje się taki oto uchwyt. Słuchajcie, ja właśnie jedną część wyciągnąłem sobie za pomocą tego oto uchwytu. Ten ruszt w ogóle jest dwustronny, więc możecie tutaj na przykład zrobić kurczaka, dzięki czemu soki będą tutaj się zatrzymywały i nie będą skapywały, e, w dół albo w mniejszej ilości na pewno. E, a ten wok jest świetnym rozwiązaniem, ponieważ możecie tutaj wrzucić warzywka, podlać je oliwą i na małym ogniu będą one się fajnie robiły, a po drugiej stronie macie dużo miejsca na robienie mięsa w wyższej temperaturze. Pod rusztem możecie znaleźć stalowe aromatyzery, które są naprawdę gęsto i ciasno ułożone, dzięki czemu większość tłuszczy spadających z rusztu będzie się na nich wyparała i odparowywała dalej do potraw. Jeśli tłuszczu będzie dużo, one pozwolą na fajne rozprowadzenie wszystkiego do tacki ociekowej. Pod aromatyzerami znajdziecie cztery parniki Dual Tube, które są charakterystyczne dla wysokich modeli od Broil Kinga. Cztery parniki pozwolą już na grillowanie strefowe, więc możemy odpalić dwa skrajne parniki i w środku mieć niższą temperaturę do na przykład zrobienia żeberek. Zobaczcie, wszystko dookoła parników to jednolity kocioł. Mamy tutaj do czynienia z odrewem aluminiowo-krzemowym, nie ma tutaj żadnych spawów łączeń.
Przez to temperatury będą dobrze izolowane w środku. Kawałki stali, które widzicie tutaj na dole, to ociekacze. Służą one do precyzyjnego transportowania tłuszczu do tacki ociekowej. Zamknijmy sobie teraz pokrywę i zobaczmy, co mamy na zewnątrz. Na starcie zacznijmy sobie od półek bocznych. Jedna z nich to klasyczny brat roboczy, gdzie możecie coś odstawić. Jeśli nie potrzebujecie dodatkowej przestrzeni, możecie ją w bardzo prosty sposób złożyć. A teraz chodźmy do drugiej półki, gdzie znajdziemy coś specjalnego. Tutaj znajdziecie palnik na podczerwień. Przyda on się Wam do tego, żeby zrobić tą charakterystyczną kratkę i idealnie spiec steka. Nad palnikiem znajdziemy ruszt, który jest wykonany z prętów stalowych, przez co będzie on bardzo łatwy w czyszczeniu, a taca ociekowa, która znajduje się pod spodem, na dobrą sprawę wykluczy nam tutaj czyszczenie całości. Sam ruszt ma dwie wysokości, przez co możemy go podnieść i postawić tutaj garnek lub patelnię. Całą mocą możemy też regulować poprzez pokrętło. Sterowanie całością odbywa się z panelu frontowego. Cztery duże pokrętła odpowiadają za parniki główne. Dwa mniejsze z nich odpowiadają za parnik do rożna oraz parnik na podczerwień. Z jednej strony mamy też włączenie podświetlenia, a na środku znajduje się iskrownik. Zobaczmy sobie teraz, co znajduje się w szafce. Od samej góry mamy dostęp do dużej tacki ociekowej, która zbiera skapujący tłuszcz. Przechodząc niżej widzimy otwór, który jest niczym innym jak miejscem na butlę jedenastokilogramową. Zestaw przyłączeniowy, czyli wąż z reduktorem, mamy już w zestawie, więc na dobrą sprawę wystarczy butra i możemy działać. Po boku mamy też sporo przestrzeni, gdzie możemy wrzucić rzeczy, których nie używamy. Zmieścicie tutaj też organizer, który jest dedykowany do tej serii. W środku znajdziemy też stację zasilającą. Do niej do podpięcia mamy kilka przewodów. Jeśli obawiacie się, że sprawi Wam to trudność, filmik z montażu takiego oto Barona znajduje się na naszym kanale. Zapraszamy. Całość oparta jest na czterech skrętnych, brokowanych kółkach. Mimo dużych gabarytów możemy tym grillem bardzo łatwo się przemieszczać. Barona czterysta dziewięćdziesiąt I R Shadow poleciłbym rodzinie, która co jakiś czas lubi spotkać się w gronie znajomych i zjeść dobrego steka albo soczystego kurczaka z rożna. Jeśli macie takie potrzeby, to jest właśnie sprzęt dla Was. Zresztą, jeśli mielibyście jakieś pytania techniczne lub przy wyborze akcesoriów, śmiało do nas dzwońcie albo piszcie, jesteśmy do Waszej dyspozycji. Grill oczywiście znajduje się w naszych salonach stacjonarnych, więc jeśli chcecie go dotknąć, śmiało wpadajcie. To by było na tyle w tym materiale. Trzymajcie się i cześć! Może powiem w ogóle, jaki to jest model. O dobra. Yy, jeszcze raz, bo inną koncepcję mam. No. Zrobiłem, yy, było pytanie techniczne lub dodatkowe akcesoria? No ale dobra, lećmy. Dzwońcie telefonicznie. Dzwońcie telefonicznie.